Wchodziły na ten, na schody.
Tak, wchodziło na... Nie, blokowały się schody, wiesz? Bo były przesunięte tak, że głowa się nie mieściła pod schodami.
O kurwa. Tą pierwszą wieżyczkę co zjebałem, nie? Pewnie, co robiłem.
No tam gdzieś w którymś rogu, nie pamiętam. Jedną poprawiłem.
I to wasza baza, czy kogoś się rajdowali teraz?
Nasze. Nasze.
A co, ty już tu doszedłeś, czy co?
Od podstawy.
Nie no, masz streama pełnego, nie?
Ja mam? Nie.
Znaczy kulawy.
Kulawy.
No to ósmy w kolejce.
No, powodzenia życzę, nie? Kurwa masakra. Dobra, kulawy.
Ty widziałeś, jak się...
Ty.
Co jest?
Czekaj.
Ty, co ty robisz z tą helką?
Widziałeś, jak się...
O kurwa, jest rozjebana.
Jak jest rozjebana?
A, czyli rozjebałem.
Mówiłem, że pikał. Kurwa. <laughs>
<laughs>
Co ty robisz? Ona <laughs> się tak... Kulawy, ona się tak kręci?
Tak, ja nic nie robię. Wyłącz autopilota, może to on.
Nie, spokojnie, żyjemy. Jest enable. Trzeba włączyć dopiero.
Daj, to włącz, bo się rozpierdolimy zaraz.
Cicho będziemy latać, dobrze jest. Patrz. Do góry i lecimy. O kurwa. Ni chuja.
Mówiłem, że pikało, kurwa.
Rotor jest jebnięty,
Ty, my polecimy w pizdu gdzieś.
A ja mam takie lagi, że ja pierdolę. Helka to mi się stoi w miejscu i 3 razy obraca nagle.
Ja jebę. Dlatego wolę... O. Autorotację rób, autorotację. A nie, dobra, sorry, bo kurwa, ja tu dźwięki słyszę, myślałem, że to... Dobra. Ktoś tu lądował, myślałem, że to wasz dźwięk.
Kurwa. No nie dolecimy, nie ma chuja.
Mhm. O, skurwysyńska jebana. Będzie nas tutaj ten. Tu, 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 tu. <laughs> Ja pierdolę.
Macie coś ważnego zapakowane?
No, wszystko. Ja jestem kurwa ważny, stary.
Nie.
To za chwilę ten mogę tam pobiec i mam duży plecak. No.
Dobra, kulawy. Wyłączaj te kurwa autopiloty. Ja tu będę działał. Lecę.
No, patrz.
Ujarzmię. Ujarzmię.
To ty sterujesz czy ja, bo ja już nie wiem.
Ja steruję, zostaw.
Nie tykam.
Patrz, co tu się kurwa robi. Zobacz, jak będziemy lecieć. <laughs>
Kurwa, do góry nogami.
Dobrze jest, nie panikuj. Będziemy tyłem lecieć, dobrze. Dobrze, lecimy. Widzisz?
Ej, dobrze lecimy, na North Ridera lecimy.
A, mówiłem, że dobrze lecimy, kurwa. Damy radę. Damy radę, kulawy. Trzeba się teraz zbić trochę w górę. Gdzie jest Northern Trader? Tam. No to kurwa, stary, miękkim chujem tam leci.
O kurwa, ile mało obrotów na...
Patrz, jak się lata, chłopie. Zobacz, jak się lata. Widziałeś to? Zobacz, zobacz.
Dobra, zobaczymy, jak będziesz lądował.
O kratę piwa, że kurwa wyląduje nią prima sort.
Spoko. Jak wylądujesz, to ci... Jak wyjdę z kwarantanny, to ci, wiesz... Czteropak. Leci pocztą.
Gdzieś was tam widziałem.
Trochę w dół.
Trzeci w kolejce.
Strzały do was.
O, spoko.
O, już widzę zamek.
Zobacz, jak ładnie. Zobacz, zobacz, zobacz. Kurwa, powiedz. Ja ci powiem, to mi włączysz ten autohover, dobra?
No, no.
<laughs> Ale możecie wylądować <laughs> na placu po prostu, na trawie. Jak się kręcę, kurwa. Taka mucha. Tak jak mucha co klapkiem dostała, kurwa.
Cicho, cicho, kurwa. Będziemy lądować. Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa, trochę się oddalamy.
Pierwszy w kolejce wyłączam streama.
Dobrze, lecimy w stronę tej.
No,
Wiesz, aganesst, że wyłączyli helikoptery ogólnie?
Jak wyłączyć?
Tylko znaleźć teraz.
Co ty mówisz?
Tak. Bo chłop zrespił
Dobra, włączaj, włączaj, włączaj ten. Kurwa. No i co się stało? Jeszcze raz?
helikopter i poszedł w chuja. I nie dało się w ogóle kupić. Więc tam gadaliśmy, znaczy Pimpek gadał z adminem. No i chyba admin się wkurwił i wyłączył możliwość kupowania.
Co ty gadasz?
No.
Waliłem tradera, tak. Tylko możesz znaleźć.
W sumie ten helikopter możemy oddać.
No to bez sens.
No. Z! Z!
Tak, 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 spokojnie. Radio Z. Lepsza muzyka.
Na drzewo, kurwa.
Teraz do przodu. Do tyłu. Pochyl do przodu.
O, pięknie.
Kulawy, kurwa!
Jak wylądował.
Widziałeś to? Widziałeś to, kurwa? Powiedz, kto jest najlepszym pilotem w grze?
No ty no.
Nie, ale stary, nie myślałem, że ty wyląduje.
Thank you.
Ja pierdolę. Ty, my tu...
The best landing, guys. The best landing.
Ty, kulawy.
No.
My nie wrócimy do bazy.
Co?
My nie wrócimy do bazy. Dobra, Helka, co ty chcesz, chłopie? Ty, powiem mu, że...
You were paying attention.
Yeah, of course.
Hey, guys, guys.
Yeah.
I have heli and I want to sell this heli. If you give me 5,000 rubles, it's yours. So
Do you say box?
It's a scam.
because I...
It's a scam too. It's scamming.
I just need a gun, so we want to sell this chopper.
No to co, lecimy pod auto?
No.
Czy helką?
Nie, nie helką. Nie jest daleko.
A mogę rozkurwić się tą helką. I tak nie zginiemy, nie?
No nie wiem, czy nie zginiesz.
No w sumie. Dobra, to zostawiamy ją w pizdu, to chodź.
No. Hey guys, if you want the heli, you can just take it. We don't need this.
Wszystko, kurde, tutaj przeruchane jest. Nie wiem, czy ktoś tego auta nie znalazł wcześniej, nie szuka też szczęścia, nie? Tutaj po tym mieście.
Oho, ktoś się zjebał.
Czekaj, no.
Kurwa. Ktoś wyskoczył z helki, ty.
If you want, you can take this.
Ej, ten, słyszałeś, jak gość mówił, że mają
I don't need this.
But do you have the key for
usunąć śmigłowce całkiem.
Żeby co?
Sorry, I can't hear you.
Tutaj staliśmy i gadali tam goście, nie? I się pytał jeden o śmigłowce i jak się go zamyka i tak dalej.
No, no. No.
To jeden z tych gości, tu, co podszedł, to powiedział, że zamierzają usunąć całkiem śmigłowce.
Mhm.
What? Wait.
Nie, kurwa, samochody przywrócą.
No, papug właśnie znalazł furę.
Działające?
Yeah.
Tak.
No, może wsiąść do niej. Bo kurwa, my tu szukaliśmy auta, ale do żadnego wsiąść nie idzie.
O.
Just take this and that's all.
No nie, no ja to normalnie wsiadłem wszystko, tak, elegancko.
But do you have a key?
No, it's not. What?
Także trzeba się chyba na samochody przerzucić.
No, don't I need a key to start it?
No, you don't have to.
Oh.
Just get it.
Huh.
<laughs> Kulawy.
Thanks, man.
Tekst.
You're welcome. See you.
<laughs> Jebany. Ty, chodź, chodź z krzaków. Chodź, tak będziemy wystawać, tak będziemy tak patrzeć.
Nice knowing you.
Pa, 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 pa. Tak, tak.
To chodź dalej, bo ten.
Tak, dawaj. Nie tak, dawaj. Pa.
Somebody help me.
Co?
Dajcie na maksa.
Oni się jarają, oni się jarają, kurwa, ty.
Daj na maksa głośność i komentujcie, kurwa, tak że słyszeli. I będą startować.
Man, you are sure?
We don't need this.
Okay.
Powodzenia, kurwa.
You know this is trap.
It's trap. Why? Do góry, kurwa.
<laughs> Ja czekam tylko, nie? Co tu się będzie działo? O kurwa.
Nagrywasz?
Nagrywam, kurwa, teraz już nagrywam. O, startują, startują. Cześć, cześć, cześć. Już ich kręci, już ich kręci. Cicho. Dawaj, leć, leć. Man, you have to off
I don't know how to fly!
autopilot. <laughs>
I don't know how to fly!
You have to off autopilot. Off. Oh, it's good, good, good.
Help me!
Ah!
It's good. F9, wciśnij F9, wciśnij F9, wciśnij F9. Good, good.
Hey, very well.
I don't know how to fly!
Higher, higher.
Press shift. Rozpierdolą się o drzewa.
Ja pierdolę. <laughs>
Kurwa.
Wyjebie w zamek.
<laughs> Everything is alright, everything is okay. <laughs> Kurwa. Ale ich miota jebany jak szatan. Jak się rozpierdoli o Trader City, to admin się wkurwi.
Wyłączył silnik, czy?
Oho.
Nie, to ten tu na dole.
Chyba gra mi się skraszowała.
No, biegniesz w miejscu.
O.
No.
Skończyło się miejsce.
O chuj. W czym się skończyło miejsce?
No na dysku.
Nie, mam w chuj miejsca, ale gra mi się skraszowała po prostu.
Jeszcze raz daję.
O, chłodnicę mamy, tylko trzeba pamiętać, że do chłodnicy trzeba wlać wodę, nie? O, Anus. Hello, my friend.
I'm sorry about your heli. I'm sorry about
No problem, man, no problem.
Hello, friends.
But this is good. This was good heli. My heart is broken.
it. It's
My heart is broken.
I should have let my friend pilot it because I have never flown a helicopter in DayZ or Arma.
You know, man. Okay. Okay, man. I understand this. No problem.
Okay.
No problem.
Thank you. And again, I'm very sorry.
Okay.
Co on cię jeszcze przeprasza?
No?
Hello, friend.
Hello, friend.
Frajer.
Hello.